Cześć, witajcie, ja jestem Sebulba, a to jest kolejny odcinek z Harry'ego Pottera i Kamienia Filozoficznego na PC. I słuchajcie, dzisiaj kontynuujemy nasze wyzwanie Lumos, którego nie dokończyliśmy sobie ostatnio. Jak widzicie, tutaj nam się nowa platforma aktywowała. I ogólnie pewnie dzisiaj też już zajmiemy się następną rzeczą, a co jest tą następną rzeczą, to oczywiście wam na razie nie będę mówił. No widzicie, kolejny chochlik, jak ja ich nie znoszę po prostu. I tam w ogóle, jak widzieliście, mieliśmy księgę zapisu jedną, którą my chwyciliśmy na końcu ostatniego odcinka. I tam u góry jest kolejna księga zapisu. A ta kolejna księga zapisu może wydawać nam się bardzo bliska, bo patrzcie, jest o tu. A tu była ta poprzednia. Ale jak widzicie, nie, to nie jest taka prosta droga. Musimy iść naokoło, żeby aktywować sobie tam przejście. Co jest dosyć ciekawym baitem, bo nawet powiem wam szczerze, ja się na to złapałem ostatnio. Dlatego, że kończąc odcinek tak sobie myślałem... O, cześć Nick. Tak kończąc odcinek sobie pomyślałem, kurczę, może jeszcze nie zakończę, może jeszcze zrobię sobie, żeby tam pójść, ale jak widzicie nie, tam na razie nie możemy pójść, więc to jest niezły bejcik ze strony gry. Chociaż i tak muszę przyznać, że ta gra ma bardzo blisko koło siebie porozmieszczane te księgi zapisu. Zresztą chyba jak każdy Harry Potter na PC, ta wiem, że Komnata Tajemnic też tak ma, ale nie jestem pewien, nie pamiętam za bardzo, jak było z więźniem Azkabanu, którego też zresztą będę robił let's play, który będzie tak naprawdę V2 let's playem, więc jej zrobię remake jednego z moich pierwszych let's play. Będzie fajnie, zapraszam. O nie! Nie! Widzicie, dopiero co mówiłem o tym, że są często księgi zapisu i to tak naprawdę uratowało mi tyłek, bo nie musiałem się jakoś mega wracać. Ale wciąż to jest denerwujące, bo jak zginiecie, to wszystkie skrzynki, wszystkie zebrane fasolki, wszystko się po prostu cofa, tak jakby w ogóle to się nigdy nie wydarzyło, no nie wiecie na pewno o czym mówię. No proszę. Widzicie, mamy tu przełącznik, który aktywuje nam most, no właśnie. I tak oto możemy się tam dostać, tam gdzie chcemy, do tej księgi zapisu, by pójść dalej. Ach, no widzicie. To teraz się trzeba wrócić. A tutaj jest typ, który mówi, że się zgubił.
I think I'm lost.
No właśnie, to ja go kojarzę po prostu. Nie wiem, jakoś zapadł mi w pamięć, wiecie? Więc no, jako że mówiłem, że to się nie zapisują te postępy, to nie radzę wam wracać w taki sposób, żeby spaść z przepaści i wrócić się do tamtego momentu, bo zwyczajnie w świecie będziecie musieli wszystko robić od nowa. Od nowa nawet otwierać skrzynki i rozbijać te durne wazony. Ja po prostu... Aha, zgliczowałem to. Ja to po prostu nie mogę z tego.
Dobra, ale już na szczęście mamy to z głowy, będziemy mogli iść dalej do przodu. I oczywiście najpierw pójdę sobie tutaj, ponieważ tu jest gargulec. A tam musimy iść, więc oczywiście standardowo trzeba zboczyć z toru, kiedy jest droga wyznaczona. A zresztą to nie jest chyba opcjonalne, ponieważ tam widzicie jest profesor Quirrell i mamy do niego teraz drogę, bo pojawiła się platforma, więc nie, to nie jest opcjonalne. Wciąż, nawet jakby było, to bym zajrzał. Jej, księga zapisu. Teraz jak zginę, to się tu zrespię. Cieszę się niezmiernie. W ogóle te obrazy wyglądają jakby coś za nimi było, a tak naprawdę tam nic nie ma, ale kurczę, wyglądają tak podejrzanie. Nie dość, że właśnie wystają tak, to jeszcze nic za nimi nie ma. Bo to jest święta, złota zasada, jak gracie w Harry'ego Pottera i Kamień Filozoficzny na PC i w ogóle jakiekolwiek inne Harry Pottery na PC, to jest to, że jak widzicie właśnie taki obraz, coś w takim stylu, to prawie na 100%, no tak nie wiem, 95% szans jest, że coś za nim jest. A tutaj jak widzicie nic za nim nie ma. I tam, tak by the way, jest te miejsce, gdzie tamten typol się zgubił. Więc no, to jest fajny nawet level design, muszę przyznać. O Boże. Uff, myślałem, że spadnę, muszę przyznać.
You collected all the challenge stars. 20 points for Gryffindor. Now, off to your potions lesson.
No proszę, lekcja eliksirów nas czeka. Hehehehe. Wszyscy kochamy profesora Snape'a, prawda? A nie, w sumie jeszcze profesor Snape nie został tutaj wprowadzony. To ci, którzy nie znają profesora Snape'a, się zaraz z nim zapoznają. W ogóle w sumie to jest dziwne, że jeszcze nie zapoznali nas z profesorem Snape'em, ale faktycznie tak jest. Kurde, tak późno w grze, już 7. odcinek, no damn. I tak by the way to nie wiem w sumie ile mi odcinków wyjdzie, ale zauważyłem, że zawsze jak robię Harry'ego Pottera na moim kanale, o nie, te gnomy mi zabiorą te... Idź stąd! Idź stąd! Boże, co tu się... Wiecie co, ta gra się w ogóle mnie nie słuchała, bo ja cały czas próbowałem rzucić na tego gnoja flipendo i... Trochę w topę zaliczyłem, muszę przyznać. Ale tak, to co chciałem powiedzieć to jest to... Kurde bele, to jest to, że zazwyczaj jak robię Harry'ego Pottera, to mi wychodzi tak, no 10, 11, 12 odcinków, coś takiego i to tych standardowych, nie bonusowych. To jest właśnie zawsze coś w tym stylu i podejrzewam, że coś w tym stylu będzie też i teraz. W ogóle to jest taka śmieszna jakby aura taka niebieska za tym lustrem.
Okej. Słuchajcie, to na razie powinniśmy iść tam, bo tam są lochy i oczywiście sobie na razie zboczymy z toru. Bo why not? Zresztą widzicie, nowe sekrety się pojawiły w różnych nowych miejscach i czas sobie pofarmić fasolki. Zresztą w tym poziomie mamy do zdobycia aż dwie karty.
I just saw Ron down in the entrance hall.
Ta, wiem, że widziałeś to Rona. Daj mi spokój, ja na razie sobie zbaczam z toru.
Psst, Harry, over here. Hey, Harry. Have you collected 25 beans? We need the beans for some <clears throat> experiments.
Tak, oczywiście mam, proszę bardzo.
Nice work, Harry. You found all the beans we needed for now. Here's a wizard card then. Hope you don't have this one yet. Remember, you don't know anything about us collecting beans. It'll be our secret, right?
To będzie nasza tajemnica, brzmi bardzo creepy. <laughs> W ogóle ten obraz zawsze mi się kojarzył z Quirrellem, ten obraz, z którego wyszli Fred i George. Nie wiem jak wam, ale mi od zawsze i do tej pory się kojarzy z Quirrellem. No, spójrzcie po prostu. Też ma turban, podobną twarz nawet, ale wiadomo, że to nie on. Dobra, jakaś nowa karta. Gdzie ona jest? Już sobie ją znajdziemy. O, to jest tutaj ta pani. Ignatia Wildsmith. 1227 do 1320. Wiedźma, która wynalazła proszek Fiu. No proszę. A to ciekawe, nie? Że w sumie ten proszek jest dosyć stary, muszę przyznać. Chociaż w sumie zastanawia mnie, po cholerę czarodzieje używają proszku Fiu, skoro można się w teorii tepać. No wiadomo, że oni się uczą dopiero późno tej magii i są niektóre miejsca, do których nie można się teleportować, ale wciąż. Po co tego używać, jak można się komuś tepnąć przed dom? Ja tak naprawdę nigdy tego nie rozumiałem. Potem jak już zacząłem bardziej o tym myśleć.
Next is our potions lesson, and it looks like we're already late.
Uhuhu, spóźnieni na eliksiry. No, ja wam powiem tak, ja tak mam taką reakcję, ponieważ jak się spóźnicie na lekcję do profesora Snape'a, czyli w tym przypadku na eliksiry, to macie, krótko mówiąc, przerąbane. Ale dobra, nic tu już po nas, chyba że, nic tu już po nas, nic tu już po nas, jesteście pewni? A patrzcie, co my tutaj mamy. Mamy tutaj skrzynkę i patrzcie, tu nie ma fasolek. Tu jest kurde karta. To jest jedna z najbardziej chamsko ukrytych kart. Ale na szczęście wujaszek Sebulbiaszek jest tutaj dla was, żeby pokazać wam wszystkie lokacje kart.
Więc cieszcie się z tego powodu. Dobra, co to za karta? To już jest nasza 19. karta, moi drodzy, i to jest Gifford Ollerton, przepraszam. 1390 do 1441. Znany ze zniewolenia gigantów, zabił giganta Hengista z górnego Barnton. No to taki chyba troszeczkę niesławny bardziej czarodziej niż sławny. W ogóle te zbroje w tym poziomie są zgliczowane, patrzcie. To jest normalne, jak u was też tak jest, bo po prostu tu jest glitch. O, po tej stronie już widzicie, nic nie ma. Dobra, idziemy do tych lochów. No i oczywiście nie możemy tam wrócić, bo jak żeby inaczej, nie byłby to Harry Potter na PS, tak, na PC. No i dobra, no i widzicie, mamy lochy, jeden w sumie z najbardziej creepy, znaczy jedna z najbardziej creepy lokacji. Jestem pewien, że wiele z was, którzy grali w tę grę w dzieciństwie, na pewno się bało tego miejsca. I tu już mamy lekcję. Trochę liniowe te lochy, nie sądzicie? Chociaż jest dużo tych pozamykanych miejsc, nie? Z drugiej strony.
I am your potions teacher, Professor Snape. Today, you will learn how to mix a Wiggenweld healing potion. You're late for potions, Mr. Potter. Inexcusable even for celebrities. 5 points from Gryffindor. Potter, go to the dungeons and fetch the potion ingredients for the class. Bring back Wiggentree bark, moly, dittany, and flobberworm mucus. Be quick about it, or I shall deduct house points from Gryffindor. Now be gone, and don't come back without the ingredients.
Tak w ogóle w wersji amerykańskiej jest tutaj taki glitch, który sprawia, że możliwe, że w wersji amerykańskiej, najprawdopodobniej, bo wiem, że wiele ludzi ma taki glitch, którzy właśnie grali na wersji amerykańskiej, że jeśli zbierzecie wszystkie gwiazdki wyzwań z wyzwania Lumos, to Snape nie odejmie, mówi, że odejmie wam punkty, ale wasze punkty nie zostaną odjęte.
That must be Dittany. Ugh. Where am I? I wonder if Snape tricked me.
Dobra, to było bardzo dziwne, jak widzicie, a w sumie nie, profesor Snape już był wcześniej, był, no tak, był w poprzednim odcinku, przepraszam was. Ale tak, jak widzicie, profesor Snape, bardzo podejrzana osoba, nie sądzicie? Zresztą wychodził z zakazanego korytarza, co on tam knuje, kurczę?
I wy, dranie, którzy czytaliście książkę albo oglądaliście film, proszę nie spoilerujcie ludziom, którzy nie wiedzą, o co chodzi. What? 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 What the hell? Ja myślałem, że tam coś jest na dole, a to... <laughs> Dobra, to było mega głupie, muszę przyznać. Ale dobra, tu mamy pseudo zagadkę, ponieważ wszystkie zagadki w tej grze, czy jakim innym potterowym... Znaczy pecetowym Potterem, chciałem powiedzieć, potterowym pecetem, są tak naprawdę mega łatwe. Popatrzcie, nawet nie można tego spierdzielić, dlatego że nawet, że ten blok tak naprawdę nie możemy go przesunąć, dopóki nie zrobimy mostu dla niego. Więc pozdro. I tym cheatem Harry Super Jump można tam przeskoczyć. W ogóle wam pokażę. Harry Super Jump. Kurde.
From what Hermione told me, I think that's the moly.
Widzicie, w końcu mi się udało. Chciałem wam to pokazać. Jeszcze, żeby nie było, to sobie wejdziemy legit, no nie? Ale chciałem wam pokazać, jak wygląda Harry Super Jump. Bo na przykład właśnie w ten sposób można ominąć te takie różne rzeczy. I w sumie na wyzwaniu Lumos tamtą sekcję to też można było sobie od razu doskoczyć do księgi zapisu. Także wiecie. Tak tylko chciałem wam pokazać taką ciekawostkę, no nie? Bo chyba wam nie pokazywałem. A jak pokazywałem, no to cóż, zobaczyliście drugi raz. I w ogóle w tym poziomie mamy też jedną kartę, która jest właśnie zaraz tutaj. Tylko jak widzicie, mamy dość sporo fasolek leżących tak po prostu na ziemi. I tu, kiedy aktywujemy ten przełącznik, możemy wejść tutaj do pomieszczenia, w którym jest karta. Jak widzicie, jest to pani, która wygląda trochę jak Królewna Śnieżka, która sama dla siebie niesie koszyczek z trucizną. Już wam pokazuję oczywiście, nie zapomniałem. O, tutaj jest ta pani. Nie wiem, jakby to powiedzieć, ale dobra. Eladora Ketteridge, 1656 do 1729. Wiedźma, która odkryła właściwości XXX. A, bo ja dostałem jakieś oczopląsu, myślałem, że to są nawiasy. Zresztą, jak się przyjrzycie, to faktycznie tak jest, ale schiza. Niemal udusiła się po zjedzeniu go, uratowała się dzięki wsadzeniu głowy w wiadro pełne wody. What? Okej, dobra, to jest... Dobra, tylko co to jest te XXX? Co, że jakiś kwas? Jakieś chemikalia? Coś takiego? Nie wiem.
Wiem, że stąd spadam po prostu. Do widzenia. O, tu jak widzicie, wychodzimy tak naprawdę tam, tutaj gdzie przyszliśmy, tylko jesteśmy na wyższym poziomie i możemy sobie tą platformą od razu do góry pojechać, co oczywiście zaraz zrobimy. I jak coś w tej lokacji to była jedyna karta, bodajże. Jak nie, no to oczywiście będę wszystkie karty zbierał. No bo, no wiadomo. A okej, tam mamy księgę zapisu. Uff. Znaczy, nie żebym się stresował, bo to jest dosyć łatwa gra. I poczekajcie w ogóle chwilę. Już jestem. Właśnie akurat zobaczyłem tą księgę zapisu, się ucieszyłem, ponieważ akurat musiałem sobie zrobić krótką przerwę. Ale no już bez obaw jestem. I robimy dalej te lochy, ten creepy poziom. I w ogóle ja zawsze jak Harry czaruje na tych platformach, to ja się zawsze boję, że on spadnie. I w sumie powinienem najpierw zrobić Alohomorę, a później ten przełącznik. Ale no, jak właśnie Harry tutaj, patrzcie, tak stoi do czarów. Nie wiem, niby stoi normalnie, niby nic nie wskazuje na to, żeby on spadł, ale damn, ja się zawsze boję. A, i w ogóle to tutaj, jak widzicie, też mamy gwiazdki sprawdzianu, mimo że to jest druga, którą zbieramy.
Oh no, it's the bloody Baron.
Uwaga, to jest krwawy baron. Typiarz, który tak naprawdę nie był nikim złym ani nic w tym stylu w książkach, bo w filmie praktycznie nic o nim nie było, ale, znaczy w filmach, chyba że może jakieś wzmianki były co najwyżej. To jest w każdym razie duch Slytherina, w sensie duch domu Slytherin, tak prawie bezgłowy Nick jest duchem domu Gryffindor, to on jest duchem domu Slytherin. No i tak. Ogólnie tu mamy całkiem fajną mechanikę z nim, ponieważ przed nim otwierają się właśnie takie drzwi, o te takie tutaj, co się przed chwilą otworzyły, jak on przechodzi i możemy przejść. Tylko trzeba uważać, bo jeśli on nas dotknie, to obrywamy, co jest właśnie trochę głupie. Patrząc na to, że on wcale nie jest złym duchem, tylko on jest po prostu duchem bardziej tragicznym niż złym. Dlatego, że on, z tego co pamiętam, bodajże zabił córkę Roweny Ravenclaw, albo samą Rowenę Ravenclaw, ale okazało się, że ona tak naprawdę była niewinna, bo oni go tam zesłali ze sztyletem, żeby ją zabił z jakiegoś tam powodu. Okazało się, że była niewinna i przez to, że zabił niewinną osobę, krwawy baron popełnił samobójstwo. I jest duchem, który właśnie bije swoimi łańcuchami, tak naprawdę przez to, jaki los go spotkał. I to jest jedyna osoba w Hogwarcie najprawdopodobniej, do której Irytek się boi.
That looks like Wiggentree bark.
No może jeszcze Dumbledora się boi, ale nie wiem. Wiem, że do Dumbledora czuję jakiś szacunek, ale żeby się bać, to ne. Wiem, że Krwawego Barona się boi, ponieważ właśnie jak to się... O proszę, jakaś zagadka, no proszę. Która nie jest aż taka prosta, dziecinnie prosta w sensie. Ale na przykład przecież nieraz było tak, że Irytka można było ucieszyć tylko w taki sposób, że na przykład się mówiło, bo uważaj Irytku, bo zaraz pójdę po Krwawego Barona i wtedy Irytek się uciszał. To był jedyny sposób. Albo w ogóle uciszał, no. Po prostu wtedy dawał tak naprawdę komuś spokój. Bo czuł szacunek do Krwawego Barona, a wręcz strach. No i słuchajcie, jesteśmy w kolejnej sekcji. Jak widzicie, tutaj tam już nie możemy oczywiście wrócić. Jesteśmy w kolejnej sekcji, która jest trochę dziwna, bo mamy tutaj czarną przestrzeń na dole, ale tak, to jest kolejna sekcja i tutaj mamy do zdobycia jedną kartę też. Ale w sumie jak tak patrzę na czas odcinka, to pomimo tego, że właśnie teraz spadłem jak... Chociaż nie, tam jest księga zapisu, to akurat sobie tam jeszcze pójdziemy, bo już trochę głupio mi tak kończyć odcinek teraz, powiem wam szczerze. Jak coś te platformy, ja ich nigdy nie ogarniam. Nie sądziłem, że z nich można było spaść, ale to przez to, że próbowałem to zrobić po raz pierwszy w życiu ostrożnie <laughs> i wyszło jak wyszło. Jeszcze sobie tego gargulca aktywujemy, żebym nie musiał za każdym razem, jak będę nagrywał odcinek, oglądać te cutscenki. Jeszcze sobie pójdziemy po tą gwiazdkę. O, ale Seba wydłużasz, ale wydłużasz, uff. No może i wydłużam, ale chcę sobie tak fajnie zacząć następny odcinek. Dobra. I co my tu mamy? Tu jeszcze mamy skrzynkę. I mamy flipendo. Co tu się stało? O proszę, został odsłonięty nasz ostatni składnik. Tylko jak się tam dostać, no nie? Ciekawe. Dobra, ale tutaj bierzemy naszą księgę zapisu. I cóż wam mogę powiedzieć? Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się i cześć.